Cześć, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Cities XL 2012. W tym filmiku zajmiemy się ratowaniem gospodarki naszego miasta, bo jest wielki kryzys, naprawdę. Ale mam nadzieję, że gdy wybuduję przemysł wysokiej technologii, to wszystko się unormuje, bo to od niego głównie zależy dobrobyt naszego miasta. W tym miejscu właśnie będzie miejsce na high-tech, więc zacznijmy budować tą strefę. Póki co mała, ale jeszcze tutaj trzeba zagospodarować teren. Ogólnie jestem naprawdę tak podniecony tym nowym SimCity. Pojawi się chyba pierdylion filmów <laughs> właśnie z tej gry. No ale jednak trzeba czekać do marca na premierę. Już mam oczywiście zamówioną edycję limitowaną, więc będzie ciekawie. Z pewnością będzie ciekawie. Tymczasem bawimy się teraz w Cities. A tak ogólnie to odblokowała mi się nowa grupa społeczna, czyli Elita. I już niedługo zbudujemy dla niej jakieś małe osiedle póki co. Ale dobrze, high-tech, high-tech. Drogi w środku. Drogi środkowe będą takie zwykłe, a zewnętrzne będą troszeczkę szersze. No. Bardzo dobrze. Chociaż troszeczkę tak droga krzywa, ale dobra, nieważne. A więc okej. Już ta strefa stoi. Połączmy ją tutaj tylko. Możemy jeszcze zbudować budynki tutaj przy tej ulicy.
Ogólnie bardzo mi się podoba tutaj to miejsce nad rzeką. Jest bardzo, znaczy można je bardzo ładnie, znaczy bardzo dobrze wykorzystać, aby było ładnie. A tak ogólnie, gdy moje miasto się rozrośnie, przygotowałem tutaj coś specjalnego. A mianowicie powstanie tutaj, zaraz wam pokażę. Nie to. Poczekajcie chwilę. Powstanie tutaj Statua Wolności, tak, ale póki co mojego miasta na nią nie stać, bo budowanie takiego jakby cuda świata zależy od różnych czynników, nie tylko pieniędzy, ale też od produkcji miasta i tym podobnych, a więc jeszcze wiele pracy przede mną, aby rozwinąć to miasto na tyle, by Statua Wolności mogła w ogóle powstać. A myślę, że będzie ona bardzo dobrym urozmaiceniem i takim ozdobnikiem naszej metropolii. Dobrze, rozstawiamy budyneczki i zobaczmy, czy ten nasz deficyt się zmniejszy choć trochę. Przyspieszmy czas. No co jest? No i coś nieciekawie się robi, naprawdę, mówię wam. Bo tutaj na budynkach biznesowych jest napisane, że kampania, znaczy firma nie może znaleźć przemysłu high-tech. A tutaj przy high-tech, że nie mogą znaleźć biznesowego. I to jest naprawdę dość duży problem. Nie wiem, co zrobić tak naprawdę. Bo ogólnie przydałoby się więcej biur, bo... No bo tak. Ale z racji tego, że nie ma high-tech, nie buduje się, to te biura nie powstają niestety. Nie wiem, przyspieszmy, dajmy szansę.
Albo wiem, co zrobię. Póki co pożyczę troszeczkę jakby produkcji biznesowej od tego Omnicorpu, czyli jakby głównej stolicy regionu, z którą można handlować. Tak, i teraz powinno się zacząć rozbudowywać. I dzięki temu ruszę też tutaj. Ha, jestem genialny. Przyspieszmy czas i zobaczmy, jak to się wszystko ładnie rozrośnie. A tymczasem pokażę wam, bo mam pewien problem, a mianowicie porozstawiałem losowo komunikację autobusową na takim mniej więcej obszarze. Te zielone linie tutaj symbolizują długość tras. Ale mam pewien problem, bo do tych autobusów nikt nie wsiada. Liczba zajętych miejsc to tylko 6% w tej linii. Natomiast w drugiej w ogóle 7 też. 7, 3, 2. Co jest naprawdę jak dla mnie zwalone troszeczkę, bo tutaj rozciągałem te linie przez tereny zabudowane, więc ktoś powinien wsiadać, a jednak nie, co mnie lekko niepokoi. Na przykład, daję przykład tramwaje. Zaraz, gdzie tutaj są terminale z tramwajami? Ale tramwaje mają więcej, znaczy większą ilość zajętych miejsc. O, na przykład tutaj 81 i widzę, że ktoś tym jeździ, a tymi autobusami to jakby troszeczkę jakiś bóg był. Niestety, to niezbyt mi się szczerze mówiąc podoba. Mi się troszeczkę tym niepokoję, dlaczego tak jest. No, ale już powoli uporaliśmy się z tym problemem takiego zastoju tutaj. Więc możemy zacząć sobie znowu leniwie rozbudowywać nasze centrum miasta. Trzeba zrobić kolejną strefę high-tech. Znaczy rozszerzyć ją tutaj pomiędzy te dwie autostrady. No i tak zróbmy. Trzeba jakoś to mądrze rozplanować, ale chyba nie będzie z tym większego problemu. Hopa.
No. Okej, i normalnie wyznaczamy strefę. Nie, tak być nie może niestety. Inaczej to zrobimy. Bo wtedy strefa się nie zbuduje. O, tak będzie dobrze. I dopiero teraz możemy zbudować strefę. No co znowu? Dobra, zrobimy to inaczej. Trzeba troszeczkę pokombinować. Będzie tak. I tak. No, co jest znowu nie tak? Boże. Nie no, naprawdę, bugi w tej grze są tak wkurzające. Czasami zastanawiam się, czy to nie jest gra zręcznościowa. Dobrze, niech będzie tak. Tak, okej. Kolejna strefa po większych czy tam mniejszych trudach powstała. I mam nadzieję, że poruszy troszeczkę. O, jak miło, nawet nie zwracałem uwagi, a już tutaj rośnie nasz przychód. Już jest ponad 17 tysięcy waluty na plus, co bardzo mnie cieszy. A więc co możemy zrobić, to budować, budować i budować. Ale z racji tego, że tutaj te biurowe tereny się rozwinęły, to wypadałoby zacząć rozbudowywać tereny mieszkalne, gdyż niedługo zacznie brakować pracowników i będzie znowu problem. Więc tak właśnie zrobimy. Myślę, że najpierw zajmiemy się o tą strefą tutaj.
A może nie. Nie, nie, nie. Jednak nie. Po pierwsze, to co miałem zrobić dzisiaj jeszcze, to wybudować tutaj szerszą drogę, bo tutaj ta jedna autostrada, ta jedna szersza ulica jest jednak niewystarczająca. Powinna być jeszcze o mniej więcej tutaj druga, aby rozładować ten ruch. A więc usuńmy tą drogę. Usuniemy też niestety tramwaje, będę musiał to wyznaczać na nowo. No ale czego się nie robi dla... Właściwie nie wiem czego, ale <laughs> nieważne. Dobrze, największa możliwa droga. Tylko przydałoby się... Tutaj jest mały problem, szczerze mówiąc. Ja bym zrobił tak. Wiem, jak zrobię. Tylko trzeba pousuwać tutaj te budynki z tej strony. I teraz już mam ciekawy pomysł. A mianowicie tutaj będzie szła ta autostrada, dość długa. A tutaj będzie się zaczynał tunel. Autostrada będzie prowadziła właśnie tutaj do tych miejsc przemysłowych, które niedługo zaczną się znowu rozrastać, bo czym więcej ludzi, no to logicznie, że tym więcej miejsc pracy. A więc będzie potrzeba więcej dróg, aby nasi mieszkańcy mogli dojechać. A więc dobrze, dajemy tutaj tą szeroką drogę. Znowu jakieś problemy. No ale dobra. Damy radę, mam nadzieję. Bo wiecie co, usunę tą drogę, bo chcę, aby ta autostrada była dość prosta, a to mi tylko przeszkadza. Dobrze. Tak, i tutaj będzie skrzyżowanie.
O, dokładnie w tym miejscu. A następnie stąd będzie wychodził tunel. To znaczy tunel będzie się rozpoczynał i biegł właśnie pod tymi pagórkami. Będzie to dość droga inwestycja, ale myślę, że na tym etapie rozwoju miasta mogę sobie na nią pozwolić. Więc nie krępujmy się, tylko wydajmy te pieniądze. Tylko coś czuję, że jednak powstanie tutaj tego tunelu nie będzie wcale takie proste. O. No dobra, tylko teraz gdzie by mógł się ten tunel zakończyć? Kurczę. Okej, póki co niech kończy się gdzieś tutaj. Tak będzie najlepiej. No dobrze, chyba aż tak dużo nie wykosztował się. Jaki jest miesięczny koszt? O, aż 10 tysięcy. Ale dobrze, nieważne. Niech tutaj on będzie. Na razie nie będziemy go usuwać. A on na pewno na przyszłość się przyda. No. A więc co? Powinniśmy na dzisiaj kończyć, ale wiecie co? Może jednak dłuższy odcinek zrobimy. A co? Zaszalejemy, nie? Może zróbmy jeszcze tutaj zalążki kolejnej dzielnicy. Tylko gdzie? To miejsce jest dość specyficzne, bo za bardzo nie da się tutaj odciągnąć dróg, które by się nie korkowały, bo jednak o, ta droga powinna być taka bardziej wylotowa i nie powinna mieć wiele skrzyżowań. Chciałbym tutaj zminimalizować ilość samochodów w tym miejscu. Ale co by tu zrobić tak naprawdę? Wiecie co? Nad tym zastanowię się kiedy indziej i może usuniemy tutaj te zabudowania w tym miejscu i zaczniemy tutaj coś dzisiaj wymyślać. Myślę, że tak będzie najlepiej.
Tutaj też ta szeroka droga się powinna przydać. I będzie, tak myślę, zakręcała o, w to miejsce. A później gdzieś dalej szła. Tak, i właśnie pomiędzy tymi drogami coś powinienem wymyśleć ciekawego. Wymyślić. Więc dobrze, postarajmy się. Może zrobimy coś takiego. Albo nie. Tutaj też powinny jeździć tramwaje. Z racji tego, że te autobusy się bugują, to jednak będę chciał, aby te tramwaje były w większości dzielnic mojego miasta. No to jest naprawdę idealny sposób na zminimalizowanie korków, których chyba w żadnym mieście nie brakuje. Chcę, żeby ta droga była w miarę prosta. O, niech będzie tak. Tutaj bym widział jakiś taki bardzo duży park. Naprawdę byłby ładny i fajnie się wkomponował w to otoczenie. Może kiedy indziej się nad tym zastanowimy. Tymczasem tak, do roboty. Do roboty. Rozplanujmy to jakoś sensownie. O. Będzie to wyglądało dość specyficznie, ale spróbuję. Mam pewien plan. O, mniej więcej tak to ma wyglądać. O. Szczerze mówiąc, wygląda to ohydnie, ale dam szansę samemu sobie i mojemu pomyśle. I tutaj mogłyby być jakieś parcele typu sklepy i tym podobne, ale też normalne. O. No nie, ale dziwnie to wygląda jednak. Nie podoba mi się coś tutaj. Chyba za bardzo przekombinowałem.
Chyba mam pewien pomysł. Powinienem zrobić coś podobnego jak tutaj. I chyba jednak tak zrobię. A więc zabieramy się za tworzenie. Krzywo troszeczkę, ale dobra. Niech już tak zostanie. Chociaż tutaj chciałbym, żeby się zmieściły. O, idealnie się zmieszczą budynki. Bardzo się cieszę. O. Okidoki. Teraz tylko dwie ulice dojazdowe. I już taki zarys dzielnicy, czy tam strefy mamy gotowe. Co tutaj się dzieje? Co jest nie tak? Boże, nie no, znowu jakieś błędy. Ojej. No dobrze, więc wydaje mi się, że na tym zakończymy kolejny odcinek wprost z budowy. Mam nadzieję, że wam się podobało. I ja zapraszam was do subskrybowania kanału oraz do wyrażania opinii na temat filmików w komentarzach poniżej. Ja się z wami żegnam. Cześć.